Hejka kochani, to jest druga część odcinka z właśnie z tego ym, eksperymentu, ale już y, te, teraz chcę zakończyć filmik i pozdrowić kilka osób, więc serdecznie pozdrawiam osobę o niku i Martyna trzynaście, za która mi dała włoski z listy życzeń i właśnie teraz otrzyma od z tego konta e, też prezencik z listy, więc y, u mnie się opłaca być na kanale, bo ja oddaję za jakieś rzeczy, jakieś za, no jak mi twoje wyszukiwanie nie znaleziono żadnemu wystarczy, ale to jest dziwne, przecież tak się nazywa i Martyna. Kurde. I to dlaczego? A za... I ta dziewczyna, która oszukała mnie na y, tamtym koncie, teraz chce ode mnie wyłudzić tego dripa. Ym, kurde. No i chciałam i Martyna, czy... A, spację chyba robi. No nie. Nie no, sp... Nie wiem, dlaczego nie mogę jej wyszukać. Może tak. Bo na tamtym koncie mam mało Starkons. A może to tak. No fuck, no. No nie wiem, dobra, ale pozdrawiam ją i zrobię konto. Znaczy nie wiem, dlaczego nie da się jej wyszukać, ale pozdrawiam też y, Mela. Y, o co chodzi? Fuck. Ej. Nie wiem, co się stało, ale pozdrawiam dziewczynę o niku Melka Amelka i kończymy ten filmik. Pa, pa.